Witam Was 6 maja roku pańskiego 2023. Zaczynamy nowego vloga na moim kanale Jagnatown. Zaczynamy vloga, słuchajcie, koronacyjnego, ponieważ dzisiaj jest dzień koronacji króla Karola III. Jest to mega uroczysty dzień w Wielkiej Brytanii, ale także i na całym świecie. Więc ja Wam pokażę, jak my go będziemy spędzać. Jest to cały długi weekend, ponieważ z okazji tego, że dziś jest koronacja, dostaliśmy od króla wolny poniedziałek. Będzie on wolny tylko w tym roku, tylko w ten weekend. Także mamy 3 dni tak zwanego weekendu koronacyjnego. Zaczynamy. Ogród odrobinkę przyozdobiony na tę okazję. Zrobiłam w taki sposób, żeby było tak przyjemnie. Tu jeszcze będzie obrus i oczywiście będą talerzyki we flagi, kubeczki, słomeczki. Także chcemy sobie dzisiaj taki obiad tutaj uroczysty zjeść właśnie w ogrodzie. Tutaj mamy flagi wywieszone, żeby było uroczyście. I więcej flag. Także bardzo się na to przyjemnie patrzy. Coś innego, troszkę się zmieniło w ogrodzie. Przyjemnie, wszyscy sąsiedzi już powstawali też, zadowoleni. My będziemy oglądać, słuchajcie, w telewizji, dlatego że pogoda jest niepewna. Mieliśmy jechać na piknik do pałacu, ale ta pogoda jest taka, nie wiadomo co to dzisiaj będzie, więc stwierdziliśmy, że jednak zrobimy sobie taki uroczysty obiad w domu, obejrzymy wszystko w telewizji, ale za to jutro mamy fajną trasę do zrobienia, 10 km. To też będzie taki spacer z okazji koronacji. Do tego jeszcze mamy koronacyjne babeczki z flagami, z posypką w kolorze narodowym brytyjskim, także będzie fajny dzień dzisiaj. I dwa malutkie baloniki również, a tu zobaczcie, co tu się dzieje. Akcja, podjazd nadal trwa. Napoje dziś tylko z kubeczków, oczywiście w kolorach brytyjskich, do tego słomeczki, też oczywiście uroczyste, a jak ktoś chce przetrzeć usta po jedzeniu, to chusteczki też jak najbardziej brytyjskie. Także, ale fajny dzień. No i dostałam wczoraj od Arka czerwone tulipany, to też ładnie się jakby tutaj wkręcają w tą całą atmosferę z kolorami. Ale na początek zjemy sobie porządne śniadanie. Arek tu przygotował szakszukę na pomidorach i papryce takiej pikantnej. Widzę tu cebulka, czosnek, jeszcze awokado mamy, ciemny chlebek. Przepyszna sprawa. I jeszcze ciecierzyca w środku, także bardzo, bardzo pożywne danie. No, my już oglądamy retransmisję. Król podjechał, przyszły król podjechał pod katedrę. I lecimy z tym koksem.
Toast za zdrowie nowego króla, a w Wielkiej Brytanii wznosi się toasty właśnie ginem, a gin mamy dzisiaj z dzikich jakby owoców leśnych, maliny oraz jeżyny. Także zdrowie króla. Król ukoronowany, zatem słuchajcie, mamy nowego króla, hip hip, hooray! A teraz uciekam do kuchni kończyć obiad i dzisiaj robimy sobie garden party, bo nadal nie pada, w ogóle przegnało wszystkie chmury jak na zamówienie i będziemy sobie robić obiad w ogrodzie, taki uroczysty, można tak powiedzieć. A co dzisiaj w garach? Dzisiaj w garach cottage pie z quornu, czyli to jest quorn w sosie pieczeniowym, oczywiście też wegańskim, z różnymi warzywkami. Na to będzie pire z ziemniaków połączone razem z cheddarem i to będzie zapiekane razem, będzie taka skorupka fajna. Do tego wszystkiego będą jeszcze fasolki. No i tak, taki pyszny obiad, który bardzo lubimy. No to my zaczynamy ucztę. Tak jak mówię, zrobiłam ten cottage pie, do tego mamy sałaty różne. Oczywiście wszystko jest w kolorach, jakich należy dzisiaj. Deserek wygląda tak. Mam nadzieję, że będzie nam smakowało. Nagrywam oczywiście na pamiątkę. Za kilka lat sobie obejrzymy, jak to było w naszym ogrodzie podczas koronacji.
Pysznie to wygląda. Jeszcze nam słońce wyszło, grają hymn w telewizji, także wyrobiłam się z obiadem na styk. Teraz popołudnie, czas na nasze winyle. Mam nadzieję, że mi nie zablokują filmu za ten podkład. Dzień kolejny, u nas poranek, 7 rano. Jesteśmy już gotowi, wypita herbatka, zjedzony rogalik i jedziemy na car boot, bo Arek wyjątkowo ma kolejną niedzielę wolną, więc jedziemy na starocie i na pierdoły popatrzeć. Jak wrócimy, oczywiście Wam pokażę, jak coś nam się uda kupić. Jeśli chodzi o car boot, już wróciliśmy. Było strasznie dużo badziewia, nie był udany tym razem, ale Arkowi się udało zdobyć Boba Dylana płytę i Prince'a. Także, a ja kupiłam kieliszki, zaraz Wam pokażę. A no właśnie, no Jarek oczywiście aparat. A jeszcze sobie kupiłam właśnie roślinki na car boocie. 2 groszki i 2 różne pomidory. To sobie wsadzę, więcej w tym roku nie chcę. Te mi się fajnie będą pięły potyczce, tylko muszę je przesadzić. Muszę ziemię dokupić.
A ja 4 takie kieliszki tutaj z tyłu, właśnie muszę umyć garki. 4 takie kieliszki kryształowe na Prosecco będą idealne. A tymczasem, słuchajcie, bułeczki, znaczy bułeczki, bagle już zrobione, muszę je zapakować, ponieważ jedziemy na piknik. A gdzie jedziemy, no to już Wam mówię.
Koszyk piknikowy zapakowany. Mamy tutaj napoje w jakimś małym piwku, bagle, chrupki, no jakieś tam rogaliki jeszcze wzięłam, takie na słodko. Także takie idealne na piknik. Już Wam mówię gdzie. Już Wam mówię, Wentworth Castle to jest dom wiejski klasy pierwszej, <laughs> cokolwiek to oznacza. Oraz tam są ogrody oraz system parkowy, też klasy pierwszej, najpiękniejsze ogrody w całym South Yorkshire, czyli jedziemy obejrzeć coś fajnego. Dom jest zamknięty, ponieważ dom przeszedł w ręce New College, jakby w ręce Councilu w Barnsley, czyli Urzędu Miasta. I nie wiem, czy tam są teraz renowacje, czy coś. W każdym razie jest tylko dostęp właśnie do ogrodów. Będzie tam dzisiaj piknik też koronacyjny, dlatego tam właśnie jedziemy. I ciekawostką jest to, że patrząc z lotu ptaka, ogrody są zaprojektowane w ten sposób, że wyglądają, mają kształt flagi Wielkiej Brytanii. Także może mi się uda znaleźć fotkę, to Wam tutaj wrzucę, bo my tego nie będziemy oglądać z lotu ptaka, będziemy po prostu pomiędzy tym chodzić. Także jedziemy zwiedzać, oglądać, wszystko kwitnie, pyli. Mam nadzieję, Arek się nie wykończy i mam nadzieję, że będzie fajny, przyjemny dzień, piknik koronacyjny w naszym koronacyjnym vlogu.
Kolejne trampeczki <laughs> wyjęte i w drogę.
Po drodze jeszcze szybko wpadłam do sklepu, bo dzisiaj jest wydanie specjalne gazet
Właśnie z okazji koronacji, więc kupiłam taka edycja historyczna, pamiątkowa, Daily Mail na pamiątkę. Ja zawsze kupuję gazetę, jak się coś wydarzy takiego z rodziną królewską, jak królowa zmarła, jak książę Filip zmarł, jak był pogrzeb, też kupowałam na pamiątkę, bo za kilkadziesiąt lat takie gazety będą warte troszkę. W ogóle fajna pamiątka. Także dosyć sporo kartek do przejrzenia, dużo zdjęć w środku, więc fajnie. Mam taką szufladę, gdzie właśnie trzymam gazety. Dojechaliśmy. Jest troszkę aut, parking pełny. Ale to jest fajne miejsce, bo jest w środku lasu położone. I jest bardzo przyjemnie. W ogóle jest ciepło, słuchajcie, jest 19 stopni. Szaleństwo. Miało lać cały weekend, a u nas się tak pogoda udała. Śmiejemy się, że u nas się powinien król koronować. To by nie zmógł. Cały teren wygląda w ten sposób. Tak jak wam mówiłam, te ogrody są właśnie w kształt flagi zaprojektowane. My jesteśmy tu. Tu też jest taki w kształcie flagi, więc idziemy to wszystko zejść. Dom jest niestety niedostępny, tak jak mówię, ale te ogrody są przepiękne. Na pierwszym miejscu mamy tutaj toalety, restaurację i sklep. A ten dom wiejski klasy pierwszej wygląda w ten sposób. Szkoda, że jest w tym momencie zamknięty, nie można zwiedzać w środku. Ale za to tam się rozciągają właśnie te ogrody i tam pójdziemy przyjrzeć się temu wszystkiemu z bliska. Przepięknie tu jest, naprawdę to był bardzo dobry pomysł, żeby tu przyjechać. A my najpierw robimy piknik. Ja już widzę z daleka Łucję i Arka pod drzewem się rozłożyli. Mamy kocyk. Idziemy sobie coś najpierw zjeść.
Super dzień, naprawdę. Widzicie krótki rękaw. W końcu krótki rękaw.
Tak jak mówię, rodziny z dziećmi, my oczywiście wstęp za darmo, bo mamy te karty z National Trust. Ja wam tu napiszę National Trust, idźcie na stronę, jak mieszkacie w Wielkiej Brytanii i sobie to, kupcie sobie membership, bo naprawdę, naprawdę warto. Normalnie musielibyśmy zapłacić znowu 45 funtów za naszą trójkę, a tak sobie wchodzimy bez opłat i bez opłat za parking, także to się naprawdę opłaca. Widok na dom. Tu nasz piknik. A teraz patrzcie na to. Stado jelonków. No nie wiem, jakieś 100 metrów od nas? Jak myślicie? Czy sarenki to są? Sarenki chyba. Nie no, piękniej nie może być. To niesamowite. Tutaj te sarenki, a tam właśnie stado jeleni.
Obłędne miejsce, naprawdę. Pyszne rzeczy. Kupiłam jeszcze truskawy. A teraz sobie wiecie co? Wypiję dobre piwo. Arek kupił wczoraj. IPA. Naprawdę dobre, polecam wam. Ja wam zawsze polecam <laughs> tylko dobre piwo. Słuchajcie, no ja się nimi tak zachwycam. Tak sobie radośnie tymi ogonami machają. I tak blisko ludzie nich też przechodzą tam, jak idą. Nie boją się w ogóle. Jelenie sobie poszły gdzieś na dół, a sarenki sobie tutaj na słoneczku. O, świetne to jest.
Własny kościół tam mają, nie?
Dobra. Kościół własny? O, no. Dobra, zabieram was w szybką podróż po ogrodach. Podstawię wam muzyczkę i obejrzycie razem z nami, jakie tu piękne kwiaty rosną. Dziękuję, Arek, <laughs> za tego beka. No, ta palma dzisiaj pasuje, bo jest naprawdę ciepło. Właśnie Steinborough Castle i z tego, co tu widzimy, można wejść do środka. Więc oczywiście wbijamy, widzimy się u góry. Jesteśmy na górze. Taki widok się rozpościera.
A i ten ogon się tak ciągnie jako poręcz. No i u dołu faktycznie jest końcówka tego ogona. Fajne. Tak to wygląda wewnątrz. Jest taki okrąg. No i tutaj ludzie, jak widać, też na piknikach. Wszyscy korzystają ze słońca dzisiaj. My jeszcze wyjdziemy na taras widokowy. Powiem wam, że <laughs> wszyscy dyszą. Jest też trochę Polaków. Każdy mówi, że się spocił, zmęczył. Bo wiecie, u nas było tak wiosna, wiosna, 12 stopni i nagle 20. To jest takie uderzenie, że jest naprawdę gorąco. O, jeszcze dziewczynka robi bańki. To magicznie wygląda. Zawsze mi się podoba ta brytyjska tradycja deptać trawę, spędzać czas na trawie jak najwięcej. W przeciwieństwie do Polski, gdzie ciągle zakazywali wchodzenia na trawnik, to tutaj należy chodzić po trawie. Wszyscy szczęśliwi. Teraz sobie już wracamy do ogrodów leśną ścieżką jakby, boczkiem. Tu jest naprawdę tyle tych dróg, żeby to obejść. Nie wiadomo, w którą stronę <laughs> iść. Dzisiaj dosłownie nie wiem, na co mam się zdecydować, bo mam w jednej ręce aparat, a w drugiej mam telefon i chcę robić jak najwięcej fotek, bo tu jest bardzo pięknie, wszystko pięknie kwitnie. Lubię zdjęcia kwiatów mieć w swoim telefonie, a z drugiej strony no te piękne widoki. Wszystko chciałabym też nagrać dla Was, żebyście też mogli troszkę Anglii z nami odkrywać, bo w tym roku raczej poruszamy się po Anglii. Nie zamierzamy wyjeżdżać ani do Szkocji, ani do Walii. W przyszłym roku mamy takie plany. Zrobiłam sobie najpiękniejsze zdjęcie ever. Bardzo mi się podoba. Pójdzie na Instagram. Chyba mi ładnie w takim lila fioletowym. A teraz patrzcie. To też pięknie wygląda. Taka aleja drzew. Ślicznie. Teraz idziemy w tą alejkę. Zobaczymy, co się tu dzieje. Już widzę kolory kwiatów, już widzę, że jest pięknie, że wszystko kwitnie. Tutaj każda część się nazywa inaczej. Ja dla Was nie nagrywałam, żeby nie zanudzać, ale ta w tym momencie jest najbardziej zakwitniona, wręcz bajkowa. O wow! Jak tu pachnie! No to jest coś pięknego. O wow! Ja nie wiem, czy to wideo Wam odda piękno tego miejsca, ale tym razem w pomarańczowych kwiatkach chyba jednak bardziej mi pasują fioletowe. Słodki zapach mnie otacza. Bosko.
Zgubiłam Łucję i Jarka. Poszłam tam do tych ogrodów bardzo zakwitnionych. A oni poszli szukać małych królików, bo wcześniej widziałam, że tu pełno małych królików biegało. Takich miniaturowych. Także muszę ich teraz tu poszukać. Jest gdzie, bo to terytorium jest dosyć rozciągnięte. Arek! Nie ma. Cisza. Nie słyszę, żeby gdzieś byli. Zgubili się. No, musimy chyba się zdzwonić. O, trochę cienia, trochę ulgi. Uch, bardzo piękny dzień. A teraz postanowiliśmy jeszcze iść do toalety i idziemy jednak na teren tego parku jeleni i sarenek. Chcemy podejść do nich jak najbliżej i dla Was ustrzelić zwierzyny jak najwięcej. No i dotarliśmy do kolejnej atrakcji, czyli do te egzotarium, jak to się mówi, gdzie są same, do botanarium. Tu, gdzie są same rośliny. Idziemy do środka, bardzo mi się to kojarzy z egzotarium właśnie na Sosnowcu, gdzie mieszkaliśmy, bardzo blisko. Byliśmy właściwie codziennie z Lucją. Idziemy się przyjrzeć roślinom w środku. Piękny budynek, piękna szklarnia z czasu, myślę, wiktoriańskich, bo to jest taki styl naprawdę wiktoriański. Pięknie utrzymane, zadbane, wyczyszczone szybki. Śliczne. Idziemy do środka. Ale tu jest ciepło. Ja się tu czuję jak w domu zdrojowym, takim uzdrowiskowym, jak jeździłam na kolonię do Rymanowa, do Krynicy. To jest dokładnie ten sam styl. I taki zapach, takie otoczenie bardzo mi przypomniało właśnie czasy dzieciństwa. Pięknie to jest wszystko zadbane i utrzymane. Bardzo mi się podoba. Zegar słoneczny. No ciekawy. Tak sobie pomyślałam, że to musi być super w nocy, bo tutaj jest zainstalowane oświetlenie, takie kule wielkie i dodatkowe halogeny w środku, więc tu musi być super efekt. Idę sobie usiąść, poczekam na Arka i Łucję, oni już idą chyba.
Jeszcze ujęcie na koniec, bo idziemy właśnie tam do drugiej części parku. Także dom wiejski klasy pierwszej w Wielkiej Brytanii wygląda tak. Cokolwiek to oznacza. No tak blisko sarenek nie byłam w życiu. One wszystkie na mnie teraz patrzą. Naprawdę to jest o wiele bliżej, bo aparat troszkę oddala. Przybliżę dla Was. I one sobie wszystkie tak w cieniu leżą i odpoczywają. Takie malutkie są niektóre. O rany, piękny Bambi. Jakie to jest słodkie. No to jest niesamowite. Jak one się patrzą na mnie. Ciepło wam, co? Dzisiaj dogrzało. No. W ogóle się nie boją. Podniosły się. Będziecie się przemieszczać, czy nie? Nie chce wam się, co? No, a tu słuchajcie, jelenie. Nie wiem, jak blisko mogę podejść. Arek mówi, żeby cię nie zaatakowały. Jeszcze myśleliśmy, skąd jelonki mają wodę. No właśnie stąd. Znaleźliśmy pond po drodze jeszcze, czyli taki bajorostaw. Królewskie zwierzęta w królewski dzień. W weekend koronacyjny, także uważam tego vloga za bardzo udanego. My już będziemy się teraz zbierać do domu. Wracamy. Chcemy sobie jeszcze iść na fish and chipsa. I jutro jest trzeci dzień z tak zwanej koronacji, ale jutro już jesteśmy w domu. Zamierzam upiec fajne ciasto, ale ciasto już Wam wrzucę w osobnym vlogu. Mam taki przepis na królewski biszkopt. Bardzo dobry, słuchajcie, z żurawiną, na jogurcie, z kokosem i cukrem, z taką chrupiącą posypką. Także mam nadzieję, że spróbujecie sobie też upiec. Także zapraszam Was na kolejnego vloga, w którym będziemy piekli po królewsku.